Witajcie moi drodzy, tutaj Łukasz. Człowiek, którego widzicie na ekranach waszych urządzeń, to oczywiście pan Grzegorz Szczęść Boże Braun. Pan Szczęść Boże, wystarczy spojrzeć na jego twarz, prawda, uśmiech od ucha do ucha, taki banan na twarzy, że od razu taka pozytywna energia z niego promieniuje. No zobaczcie sami. Pan Szczęść Boże znany jest ostatnio z tego, że, prawda, gaś-, za pomocą gaśnicy zgasił świece chanukowe. Teraz zdaje się, że prokuratura ma mu jakieś zarzuty postawić w związku z tym. No ale nie o tym chciałem mówić. Pan Szczęść Boże bardzo chętnie wypowiadał się i bardzo krytycznie na temat Unii Europejskiej. Posłuchajcie pewnych dwóch wypowiedzi pana Szczęść Boże o Unii Europejskiej. Pierwsza, uwaga!
Pytanie piąte. Ścisła współpraca z Unią Europejską. No i dobrze.
Precz z tym projektem, którego ojcami są albo komuniści, albo esesmani.
Pytanie szóste.
Aha, czyli zdaniem pana Szczęść Boże Unia Europejska to projekt, którego ojcami są komuniści lub esesmani. A może komuniści mieli dziecko z esesmanami i wyszła Unia Europejska? To w takim razie ciekawe, kto robił za kobietę w tym akcie. I panie Szczęść Boże, tak jeśli pan pozwoli na głos konstruktywnej krytyki, przerywanie kobiecie w polskiej kulturze europejskiej jest troszeczkę, że tak powiem, passé. Ale pan jako, prawda, ktoś, kto uważa, że Unia Europejska to dzieło esesmanów i komunistów, być może pan się nie identyfikuje z kulturą europejską i ma pan do tego prawo. Artykuł pięćdziesiąty czwarty Konstytucji panu gwarantuje. No ale spójrzmy na inną wypowiedź. Tym razem pan Szczęść Boże wystąpił na sejmowej mównicy. Posłuchajcie.
Te wartości hierarchizowane, wyrażane w eurokołchozowej nowomowie.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Tak więc wznoszę po raz drugi w dniu dzisiejszym hasło Schengen tak, eurokołchoz nie.
Dziękuję bardzo.
No, słyszeliście, Schengen tak, eurokołchoz nie. No i dlatego właśnie procedowanie ustaw to proces bardzo przewlekły, moi drodzy. I cóż z tego wynika, moi drodzy? Wybory parlamentarne, znaczy co ja pierdolę, znaczy co ja opowiadam, wybory do Parlamentu Europejskiego. Pan Szczęść Boże na listach Konfederacji. No, czyli pan Braun najwyraźniej zmienił zdanie. Zapomniał, że Unia Europejska to jego zdaniem dzieło esesmanów <laughs> i komunistów i eurokołchoz i postanowił dołączyć do struktur władzy tego eurokołchozu, będącego dziełem esesmanów i komunistów, jego zdaniem. Jednocześnie, jak się okazało, no, działania pana Brauna teraz widać po czasie niestety, że ja przynajmniej dostrzegam w tym pewien sens i plan. Pamiętajcie, że pan Braun, chociaż chwali się tym, że w życiu nie przepracował na etacie ani jednego dnia, ja nie wiem, czy to jest wyraz pogardy dla ciężko pracujących ludzi, czy nie, nie wiem tego, bo się nie zastanawiałem nad tym, ale y, pan Braun kiedyś tam y, był, no, był reżyserem, tak? Wyreżyserował kilka filmów i dlatego, że tak powiem, wyjątkowo dobrze przewidział, jakie będą reakcje na pewne, pewnego rodzaju incydenty i najwyraźniej jego wygłupy z gaśnicą doprowadziły do tego, że bardzo wiele osób na niego zagłosowało. No, czy przynajmniej jeszcze, no nie wiem, jakie były wyniki, bo nie sprawdzałem, ale najwyraźniej liczył na głosy, zdobył popularność. No i co, moi drodzy widzowie, łączą wam się kropki, czy nie łączą? I co myślicie na temat tego, że pan Braun najpierw był przeciwko Unii, a potem, a potem był już, no można powiedzieć, startował w wyborach. I swoją drogą to sformułowanie, że Unia Europejska to projekt założony przez byłych esesmanów oraz komunistów, to jest bardzo ciekawy, ciekawa figura retoryczna. No i trudno się dziwić, w końcu pan Braun jest człowiekiem wykształconym, prawda, nie pracował na etacie, więc miał dużo czasu, żeby się kształcić i bardzo ładnie umie się wypowiadać. Nie zawsze zgadzam się z tym, co mówi, ale że ładnie to mówi z punktu widzenia retoryki, to trzeba mu przyznać. I kiedy słucham tego typu sformułowania, że projekt byłych esesmanów i, i komunistów, to przypomina mi się takie inne powiedzenie, które jeden z takich wulgarnych moich znajomych często stosował, mianowicie dziecko kurwy i szatana.
Ale nie wiem, dlaczego akurat mi się to przypomniało, kiedy wypowiadałem się o panu Braunie. Nie, zupełnie nie potrafię tego wyjaśnić. No ale moi drodzy, <laughs> ja jestem człowiekiem po udarze. Nie możecie oczekiwać, że zawsze będę wiedział, co ja mówię. No. Jeżeli w tym momencie, yy, znaczy zastanawialiście się, jaki stąd wniosek płynie, no moi drodzy, taki, że jeżeli w telewizji, w internecie czy w jakichś innych mediach widzicie jakąś postać taką wyrazistą, która formułuje takie ostre, zdecydowane wypowiedzi, w szczególności oparte na antagonizmach do pewnej grupy bądź kilku grup, to zawsze bierzcie poprawkę i nigdy nie powinniście ufać, że światopogląd tej postaci, która tak mówi, utrzyma się, bo się może nie utrzymać. O, na przykład pan Braun zmienił zdanie co do Unii Europejskiej, a jeżeli taki światopogląd się utrzyma, no to bardzo źle, bo prawdopodobnie sytuacja będzie się pogarszać. Miło mi, że panu Braunowi, panu Braunu się nie pogorszyło, tylko może nawet idzie ku dobremu. Tutaj na tym zdjęciu, które widzicie, był uprzejmy nawet założyć czerwony krawat. No ale w końcu zgodził się startować w wyborach do parlamentu projektu y, y, tego, jak to było, esesmanów i komunistów. No więc no, nie, nie wypadało założyć żadnego znaku, który by go łączył z esesmanami, ale czerwony krawat to może być taka, taki wizerunkowy, wizerunkowa prawica wyciągnięta przez pana Szczęść Boże w stronę komunistów. No w końcu będzie z nimi zasiadał w parlamencie, to jakoś trzeba się dogadać z kolegami z nowej roboty. No, tak więc, moi drodzy widzowie, dziękuję wam za uwagę. Krótki film, ale dosyć treściwy. Ja śmiałem się do rozpuku, kiedy y, czytałem materiały, chociaż może, może jestem idiotą i dlatego się śmiałem, bo tu w sumie raczej płakać by należało. No więc, moi drodzy widzowie, szczęść Boże!